Jak zwykle jesienią, jak zwykle na przełomie października i listopada chcielibyśmy Państwa bardzo serdecznie zaprosić na zgorzeleckie spotkania teatralne, które jak co roku odbywać się będą w Miejskim Domu Kultury, czyli pod naszą Zieloną Kopułą. Spotkania teatralne, czyli cykl spektakli teatralnych, cykl spotkań dyskusyjnych i recitali, które będą się odbywały w naszym mieście. Zaczniemy 25 października. Zaczniemy od spektaklu komediowego, spektaklu z humorem zatytułowanego Kobieta idealna. W tym spektaklu wystąpią gwiazdy polskiej estrady. W obsadzie są m.in. Dorota Stalińska, Wojciech Majchrzak czy Dariusz Kordek. Spektakl, na którym na pewno będzie się można pośmiać. On zainauguruje zgorzeleckie spotkania teatralne. Spotkanie w ramach salonu MDK, spotkanie w ramach zgorzeleckich spotkań teatralnych z doktorem Piotrem Rudzkim odbędzie się 27 października, oczywiście o godzinie 18. To będzie niedziela. Kolejne spotkanie to 3 listopada. 3 listopada będziemy mieli recital niezwykłej osobowości polskiej estrady. Do Zgorzelca przyjedzie ten smutny, zadumany, lekko roztargniony Andrzej Poniedzielski. Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy na spotkanie z tym artystą. Trzeci dzień listopada, godzina 18. Andrzej Poniedzielski pod Zieloną Kopułą MDK. 10 listopada zapraszamy wszystkich Państwa na spektakl zatytułowany Dziecko dla odważnych. Z tym spektaklem przyjadą do Zgorzelca Beata Schimscheiner i Tomasz Schimscheiner. Będzie to spektakl o tym, jakie niespodzianki, jakie strachy, jakie zagrożenia wiążą się z wychowywaniem dzieci. Bo to nie jest tak, że my boimy się o dzieci. To jest też tak, że my czasem boimy się dzieci. Zapraszamy Państwa 10 listopada, spektakl Dziecko dla odważnych. A już 16 listopada spektakl zatytułowany Aleja Narodowa. Z tym spektaklem, z tym przedstawieniem przyjedzie do Zgorzelca znakomity wrocławski aktor Dariusz Maj. Będzie to spektakl, który na pewno spowoduje, że wyjdziemy pełni zadumy z sali widowiskowej. Będzie to spektakl traktujący o bieżących sprawach, o tym, czego doświadczamy w tak zwanej przestrzeni publicznej, o odradzających się nacjonalizmach, o odradzających się podziałach między ludźmi, o tym, jak Często jesteśmy zmanipulowani tak zwanym publicznym przekazem. I ostatnim spektaklem, który zaproponujemy Państwu w ramach Zgorzeleckich Spotkań z Teatrem, tegorocznych Zgorzeleckich Spotkań z Teatrem, to będzie sztuka, której nikomu w zasadzie rekomendować nie trzeba. To będzie tango na podstawie utworu Sławomira Mrożka. Tango, jeden z kanonów lektur szkolnych. Tym razem na scenę przenieśli krakowscy aktorzy, a całość wyreżyserował również aktor znany między innymi ze szklanego ekranu Piotr Cyrwus. Na tango według Sławomira Mrożka zapraszamy Państwa 24 listopada na godzinę 11 w ramach Zgorzeleckich Spotkań z Teatrem.